Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek. Dzisiaj ze mną jest Pipciu.
No, cześć, witajcie.
Także witam was w kolejnym odcinku ze serii na Boćkowie. Jest to już 14 odcinek. Dzisiaj sobie, widzowie, zaczynamy tutaj orkowanie naszym nowym nabytkiem z poprzedniego odcinka, czyli Orkanem 2. Tym oto, który tutaj stoi, który żeśmy sobie zakupili od pana Władka. Odcinek był chyba jakoś 4 odcinki przed, 3 odcinki przed, było kupowanie właśnie Orkana, więc dzisiaj sobie troszkę nim dzisiaj podziałamy w polu, jak mówiłem. Do orkowania mamy naszą łąkę kupioną z pierwszego odcinka z przestawiania gospodarstwa. Tutaj jak widzicie mamy w zestawie już wałek, który żeśmy kupili wraz z Orkanem. I wam dzisiaj też, widzowie, przedstawimy, co tu się zmieniło na gospodarstwie. A więc przed tym jeszcze pokazaniem zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, bo YouTube ucina bardzo, bardzo, bardzo dużo zasięgi na YouTubie, a wy jak zostawicie to polubienie tam na dole, to będzie bardzo fajnie, będzie nam miło, będzie tutaj nas to jakby motywować do dalszej roboty, nagrywania na YouTubie. Subskrypcja także na kanale mile widziana, 11 tysięcy subskrypcji lecimy, niedużo nam brakuje, więc lecimy, lecimy. I wam generalnie pokażę, co tu się zmieniło na gospodarstwie, więc otwieramy sobie tutaj z tyłu bramę. Pewnie już słyszycie jakieś tam dźwięki z farminga, a po lewej stronie ukazuje nam się takie coś. Przebudowaliśmy tutaj bardzo mega, mega dużo tutaj chlewnie. Jak widzicie, dokupiliśmy kolejne tutaj 10 sztuk świń, nie? Jakiś płot.
Bo się w ogóle się nie mieściły, normalnie wychodzili na ten, na ściany, no.
Co? Ta, właśnie nie mieścili się, tutaj generalnie zdjęliśmy tutaj drzwi.
No.
Wraz tutaj z zawiasami.
Po co nam?
No i tak to wygląda, dokupiliśmy 10 kolejnych świń. Mam nadzieję, że wam się oczywiście to podoba. Teraz taki wiecie, polski klimat. Tutaj generalnie żeśmy sobie jakoś łopatą tam wiaderkiem żeśmy przełożyli ten gnój i generalnie respi się w tym miejscu teraz. Więc wiecie, mamy teraz dojazd z tej strony, tutaj jak widzicie, jak i z tej strony, nie? I tutaj generalnie sobie dzisiaj będziemy wozić tą trawę skoszoną naszym orkanem na kiszonkę. Tutaj w tym miejscu, bo będzie też powstawać tutaj za niedługo obora dla krów. Dobra, więc co pierwsze musimy zrobić? Musimy pierwsze sobie otworzyć tutaj wrota. Musimy na pewno odjechać sobie tą tutaj zgrabiarką naszą siedemgwiazdową, ponieważ z tego względu, że tutaj mamy pszenicę na naszej dwukółce, dzisiaj będziemy używać. Też Wam zapowiadam, że dzisiaj sobie pojedziemy do naszego sklepu, do Agromy, a po co? Po to tylko, żeby wziąć od nich przyczepę, pożyczyć, bo wiecie, jedną dwukółką zrobić orkowanie trawy, no to tak Pipciu niezbytnio nie da rady.
Nie da rady.
I wiecie, jakby to wyglądało, cały czas trzeba było jeździć na gospodarstwo, wracać i tak wiecie. No i mało, nie, więc też sobie pożyczymy właśnie. Ty dasz mi radę tutaj dyszel?
No. Nastawić?
No nie wiem, czy dasz radę, chyba nie.
Nie da rady. Jest zablokowany. Coś haczykiem właśnie tym. Bolcem. Nie za bardzo. Czekaj.
No wie, czekaj, czekaj, ja mówię, tak przesunę.
Czekaj, bo po mnie przyjechałeś.
Ło, teraz to już w ogóle.
Ach, ci.
Dobra, generalnie widzę, musieliśmy się troszkę pobawić z tą zgrabiarką. Nie wiem, ona generalnie jakaś opętana była.
No.
Musieliśmy włączyć grę, jeszcze raz wyłączyć, bo prawdopodobnie mieliśmy wgraną tą modyfikację, wiecie, co jest to na to realne zakopywanie się, na to realną ziemię jakoś tak. Więc musieliśmy ją tutaj, tą modyfikację wyłączyć, no i teraz elegancko nam działa ta zgrabiarka. Dobra, postawimy sobie gdzieś tutaj w tym miejscu, że wiecie, żeby nam to generalnie nie przeszkadzało, jak będziemy sobie tamtędy wjeżdżać orkanem z przyczepą, z trawą.
Jeszcze dwukółówkę właśnie, nie wiem, jeszcze chyba jęczmień jest na tej dwukółówce, bo jeszcze po tamtym akcji, chyba no, pszenica chyba to było.
Pszenica.
Mi się tak zdaje.
Ta, bo tu żeśmy sobie na live'ie pojechałem po paszę dla kur i wiecie, w tej dwukółówce zostało, więc musimy tę pszenicę sobie wysypać do naszego tam silosa, nie? Do tego garażu tutaj.
Ty słuchaj, to będziemy to z tyłu wszystko sypać, ten, z tej trawy, no, z tego orkowania?
Ta.
A, to dobra, tak kiszonka z tyłu będzie ładować, dobra. Miejsce jest dobre z tyłu. Sam raz takie na ten, wysypywanie to.
Idzie? O, idzie, dobra.
No i mamy czystą dwukółówkę. Jeszcze to gramy się stąpi.
Ty, to co to? Orka pod tego, pod 60, nie?
Chyba tak. No nie wiem właśnie.
Dobra, to ja przepalam i jadę.
Wiesz, 30 dałoby radę pod orka. Spokojnie. Też.
Bo nie wiem, czy to będzie po 60 będzie pasować. Powinno pasować też. Dobra.
Cyk. O, elegancko.
Weźmy go. Dobra, wiesz jak zrobimy? Jak będziemy tam rotować, to wiesz. Zrobimy tak, ja ci dam tą dwukółkę, podczepić, a jeden pojedzie po ogromy.
To, ty pojedziesz do sklepu.
Do tej ogromy pożyczę tę przyczepę to właśnie. Nie wiem jak to mają, zobaczymy jak to mają, to mają. Dobra, jedź pierwszy. Ty mówiłeś jaki hashtag? Mają napisać w komentarzu?
Nie, na razie nie mówiłem hashtagu.
No dobra. Rura.
Może gdzieś pod końcem odcinkiem powiem, zobaczymy jeszcze. Nie wiem.
Ty, to to będzie jeździć i to zwozić tam. Chyba trzeba było chyba od przodu jechać.
No od przodu albo tam prosto od tyłu, tam gdzie jest ta wiata Jarko Garka, zobaczymy w sumie jeszcze.
Teraz miejsca jest. No to trochę miejsca jest, bo te płoty przeszkadza, wiesz, bo tam ta obora właśnie co przybudowana jest z tyłu, ale pogoni.
Stoi, stoi, tam jakaś przyczepa stoi.
Stoi, stoi?
No, stoi.
Myślę taka chyba zielona, bo wiem, że ty mówił, żeby zielona taką postawili.
No.
No jest jakaś zielona, widzę z daleka, tak nie za bardzo daleka, ale tej trawy myślę, że tam dużo chyba nie ma, z hektar jest. Mi się tak zdaje.
No, z 60 arów.
Myślimy jeszcze kiedy to kurwa sadzić, to za te pola się wziąć, bo właśnie orka była z tym panem Władkiem, co nie?
No. O to pole to po lewej, nie? To pole nasze całe jest, nie? No troszkę jest to pole, nie? Troszkę będzie tutaj co koszenia.
Jeszcze właśnie, no zrobimy ten. Agregowanie było wszystkie pól. To trzy pola na razie mamy, na razie, na dnie. Czy dalej będzie? To leżówką musimy jeszcze jechać, też prawda. Nie ma kiedy jechać. Czasu, kurde.
Ile to jest? No to jest nawożenia 0%, także wiecie widzowie, nie? Dobra, odczep mi to.
Ja myślałem, że jest 50%. To kurwa nie ma 50%. Takie kurwa, mi się to rozjada. To ta 60 też taka nie za bardzo już też kiedyś do remontu idzie, bo to z hamulcami właśnie był kłopot, co nie? W tej orce właśnie to było. To w ogóle? Dasz radę?
O, jest, dobra.
Trochę za wysoko wzięło, widzisz? Podniosło trochę tę dwukółkę.
Teraz tak, tutaj, przycisk B. I lecimy.
Ale idzie. O kurde.
Czekaj, ile to się powinno jechać na godzinę z tym?
Mamy kłopot.
Jaki?
Ten patek trochę w dół do regulowania. Da się?
Nie da się.
Kurwa, funkcji nie ma. Pan Władek nie dodał do tego. Ty, to się wszystko wysypuje na ziemię. Chyba.
O, idzie, dobra, elegancko. Ile mamy? O, 10%!
To musimy do gromu jechać.
Ty lepiej człowieku jedź do gromy szybko.
Czy ty pojedziesz, będziesz gadał z nimi? Żeby mi dali.
Nie, to jeszcze troszkę pokoszę. Jak będę miał jakoś całe, to wtedy chyba pojadę.
To co, mam jechać do nich?
Nie, na razie nie.
No to dobra. Może być tak.
Idzie? Ta idzie, chłopie. Tylko że nie wiem, czy to się całe napełni, bo tutaj wiesz, musimy te patyki poregulować.
Ja nie idzie.
Czy patykiem? Czy to się da?
Dobra.
Jak? Co ty no, nie, myślałem, że to nawożenie dobra, to nic nie dali. Nic właściciel nie dał, co kupiliśmy pole. Słabo dał.
No.
Kurwa, idzie. Ty zapomniałeś bolca dodać z tyłu. To na czym to się trzyma?
Bez bolca to się trzyma na taśmie klejącą.
Taśma klejąca. Ale wiesz, to się potem tak nam tej kieszanki się nie będzie tak przyda, bo to wiesz, to komuś się sprzeda, to na to będziemy to trzymać. Tak krowy nie trzymamy na razie, bo to nie wiadomo kiedy.
No, krów na razie nie mamy, ale będzie też właśnie tutaj będzie budowa obory na krów, nie? Bo to wiecie, świń mamy tylko aktualnie 10.
To...
Jesteśmy w stanie utrzymać, bo jesteśmy w stanie. Będzie akcja też obornik, gnojówka, też trzeba będzie jakiś, wiecie, rozrzutnik mamy, ale nie mamy beczki na gnojowicę, nie? To pewnie może coś o pana Władka się.
No wiesz, słuchaj, jeszcze to nie to, to trzeba jeszcze jedzenie na tyle świń. Tu też już brak. Coś sadzić, kurwa, te ziemniaki, kurwa, to trzeba by tak z hektar zasadzić. By było elegancko. To dawaj, sypaj. O,
Wiem generalnie, widzowie, że teraz źle jadę, bo wiecie, teraz generalnie jadę tutaj po tej trawie, tak się nie powinno jechać.
koło.
Ale w sumie w koło nie chcę jeździć jakoś, wiecie, tak nie wiem.
Jak lepiej by było, mi się zdaje, w koło.
No teraz sobie pojadę w koło, nie wiem, teraz jeszcze pojadę tak.
Nie.
Mam generalnie 60%, mówię, tu dużo nie będzie. 2 tony na razie mam, pewnie z tego pola wyjdzie około 10 ton i tyle, nie?
Słuchaj, powiem ci, naoszczone dobrze ten Władek pan naoszczył. Widać, że nowe co, oszcze, bo wiesz, no łysat no.
No, że tak.
No łysat nie.
Łopę. I tego, generalnie jak będziemy sobie budować tą nową oborę dla krów, to myślimy nad 5 krowami, maksymalnie do 6, dobra, nie? 6 krów maksymalnie.
No coś takiego, no.
No więcej krów nie będziemy mieć, bo z tego względu, że też trzeba będzie jakieś większe pola kupić, więcej pól, bo wiecie, trzeba będzie też słomę generalnie, nie?
Ale ta wiata to się dobra jest, bo to na ciągniki pochować to jest dobre właśnie. Sprzętu nie pochować za bardzo, bo to tylko na dwa ciągniki, no i tam to może jakieś te, jakieś dekoracyjne takie, wiesz, to stawię sobie baniaszki czy coś.
No. A ja wam, widzowie, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę pod tym odcinkiem, to jeszcze łapki nie zostawił tam na dole, to oczywiście stawi takiego kciuka do góry, bo poprawiamy statystyki kanału i ogólnie wszystkich filmów, także pamiętajcie o tej łapeczce w górę, przypominam cały czas, nie?
Ile? Ile tam masz już w tym?
90%.
90%? No to ja myślę, że z tego pola zbierzemy no, 10 ton. Może więcej niż 10 ton. Te kiszoneczki. Powinno. Pasowało do ogromu jechać, nie wiem, czy będziesz jechał.
No, bo to duże pole nie jest, to razem było kupione z gospodarstwem, to wiecie, z pierwszego odcinka, dobra, 100% całe, czyli ja mogę podjechać do końca jeszcze?
No.
Mogę podjechać, dobra.
Będzie.
Dobra, to ja tak, odczepiam sobie tutaj Orkana, wezmę sobie tą 30.
Mogłem wcześniej pojechać już po to.
Wiesz co ja zrobię?
Tak byś... No to musisz czekać teraz na przyczepę.
Odczepię sobie tak, wezmę sobie, będę sobie dwukółówkę, nie?
No, no.
Pojadę 30 wysypać to na gospodarstwo i potem zaczepię dwukółówkę razem do przyczepy. Albo przywiozę ci tutaj, o, lepiej będzie. Ja ci przywiozę jeszcze, dobra, gdzie jest 30 w ogóle?
Kurwa. No tam już na drodze czeka. Przy drodze. Może coś nie okradnie.
O, tu jest, dobra, ja nie wiedziałem, gdzie ona w ogóle stoi.
Szykowana, żeby jechać. Mogliśmy inaczej zrobić, mogliśmy inaczej zrobić. Mogłem jechać ja do Gromy, wtedy by, wiesz o co chodzi. Przyczepkę byś miał całą, bym pojechał to przyczepką, nasypałbyś autosankę i wtedy ja bym wrócił tą dwukółówką i wtedy by było lepiej.
A to wiesz, troszkę odcinek musi trwać.
Już tak trwa trochę chyba długo.
Nie, dopiero ile, z 11 minut.
To widzisz. Ty, dlaczego ty nie pojechałeś?
No. Bo biorę dwukółkę.
Aha, ty a myślałem, że to po Gromie jedziesz pierwsze.
Pojadę pierwszy razem pokazać, gdzie będę sypał, nie? To bynajmniej.
No dobra. To ja 60 pilnować? Żeby ktoś nie ukradł?
No pewnie.
Ja pierdzielę. To ja chyba wstąpię po ten, do sklepu. Po śmierdzący smalec chyba pojadę. Znowu.
Po co ci śmierdzący smalec?
No tak smakuje już, wiesz, starością taką, kurwa, wiesz, już.
O, jak widzicie, to po lewej stronie generalnie pole jest już zaorane całkowicie. Jak widzicie, jakieś ptaki sobie dłubią, bo pewnie ziemię, bo wiesz, po orce zawsze ptaki sobie chodzą, kruki czy tam bociany. I wiecie, chyba robaki sobie szukają, sobie jedzą, nie? Więc tam generalnie pole jest przygotowane pod kultywację.
<laughs>
Dwa pola mamy skultywowane.
Ty, Miecia.
No.
A będziemy jak coś sadzić z rzepak? Najpierw coś? Czy z rzepakiem lecimy, czy nie za bardzo?
Tak, będą rzepaki, będą pszenice, lecimy w tym roku jęczmienie, ziemniaki, plus dokupienie dwóch pól lub nawet trzech tutaj pól, nie?
Pola.
I może też polecimy coś w kukurydzę, wiecie? Może też kupimy kukurydzę. Pole tutaj z kukurydzy. Z kukurydzą to byśmy musieli zainwestować później większego kombajna, jakiś bizon ze 0,56 może, nie?
No, tylko trzeba kup.
Bo my się tutaj, wiecie, nie na kiszankę, nie widzowie, nie na kiszankę, tylko na ziarno.
Słuchaj. Słuchaj, tylko trzeba będzie jakiegoś kupca znaleźć na zagona.
No.
No to chyba i ciężko znaleźć tego kupca, bo to wiesz.
No właśnie, kto takie będzie kupował taki starodawny sprzęt już, nie?
No ale wiesz, takie na 5 hektarów to komuś się przyda taki man, gospodarkę czy coś, to się przyda na pewno, bo to nie w taki dużym.
Dokładnie, a jak nikt nie, słuchaj, wystawię na OLX-a tego, nie? Ogłoszenie, jak nikt nie kupi, to wyrzucę na złom i tyle.
Albo sprzedał na złom, nie ile tam mogę wziąć za to. Też by wzięli trochę. Co myślisz? Też by, a tak to nie, to nie, no to co zrobimy?
Wow! To tak widzowie, taki duża kupa się zrobiła.
Gdzie ty wysypujesz tam z tyłu za oborą?
No ale patrz, chodź se przyjść, nie? Bo to nie jest w silosie, nie? Patrz, wysypałem około 3 ton i patrz, zobacz jak to wygląda, nie? Tak jakby normalnie było już 10 ton.
Ty no? Taka kupa narosła teraz.
Dziwne, nie?
Nie wiem czemu. A wiesz jak musi...
Dziwne, no.
Słuchaj, teraz wiesz jak musisz zrobić? Jak będziesz autosanką jechał, to tylko na bok trzeba burtę nachylić i tylko tak wysypy, bo ty wiesz, nie wiem czy to się będzie ubijać, chyba tego się nie będzie ubijać, to tak się będzie wywozić stąd.
No, no, no. No i zobaczcie, no fajnie, generalnie fajnie, żeśmy sobie to przebudowali, nie? Pojechaliśmy generalnie po płot jakiś stary, żeśmy sobie kupili i pomyśleliśmy, czemu nie, nie? No to wiecie, drzwi żeśmy zdjęli, no i teraz generalnie mamy więcej świń, nie? No troszkę to się też z tym równa, że więcej jedzenia, ale mamy, nie?
Ty, trochę z pieniędzmi trochę kłopot jest, bo już nie wiem, czy nie będziemy świń jakieś sprzedawać, pasowało, bo to wiesz, teraz mamy już...
O, i też właśnie możemy, wiecie, więcej świń możemy też sprzedawać, o.
No, bo teraz na rzeźnię możemy sprzedać też. To wiesz, teraz się odmnożyło tyle świń, to co to będziemy tyle świń? Teraz nie wiem ile, chyba 15 świń mamy chyba, teraz się obmnożyło tyle. A?
No i jakoś około, nie wiem, 12, 13, nawet nie powiem jaką liczbę, no bo nawet nie pamiętam, wiecie, jak my kupowaliśmy. Ja wiem, że było 10 świń, kupowaliśmy na odcinku jeszcze. No i tutaj mówię około 10 nowych, nie? No to nawet 20, no około 20 będzie, około 20, no.
Ale te kury to znowu kurwa jedzą i jedzą, kurde ci powiem. Daj im kurwa karmę jakiś trochę.
No i kury tak samo, wiecie, więc trzeba będzie wziąć jakieś może dofinansowanie na młodego rolnika. To się też, wiecie, okaże, bo tylko mamy generalnie 3 pola, naprawdę mało pól mamy, no tylko 3 pola, no to jest nic.
No to, no tak byś połączył tych hektarów razem, to z tych kawałków to ile by wyszło tych hektarów, ile by było?
No.
Z 10?
Ja potrzebuję generalnie więcej pól, wiesz, żeby było więcej tego wszystkiego, pszenicy, generalnie jęczmienia, tego wszystkiego, nie?
Bo wiesz, że ty chcesz jeszcze ten, zahodować ten, się nazywa, krowy, chcesz jeszcze robić budowę, no to też trzeba będzie tego jedzenia im.
Dobra, ja ci tu zostawię przyczepę.
No i co, i mamy orkowanie? O, ten? Kosić to?
Ta, możesz sobie podczepić, no możesz sobie poorkować, nie? Tam w koło możesz przejechać generalnie. Ja pojadę do sklepu, do Agromy pożyczyć tą przyczepę, bo pewnie tam pewnie właściciele tego sklepu na mnie czekają.
Ja wypróbuję tę maszynę.
Bo ja zadzwoniłem, a nie ma go, no gdzie on jest? No jadę, jadę już, nie?
Ty, chłopie, trochę mnie rzuca tym orkanem, bo ja jestem doświadczony w tej maszynie, nie wiem, to... Ja spróbuję jako to zaczepić, tylko będzie ciężko chyba zaczepić trochę.
Bo próbuj, próbuj, nie? Ja jadę po tę przyczepę, tak jak mówiłem, nie?
No dobra, jakoś to spróbuję zaczepić, jest ciężko. Bo wiesz, pierwszy raz testuję orkana, kurde, na tej gospie, bo nigdy nie mieliśmy, to... No i się...
Kurde, jaka przyczepa duża.
Pytają się właśnie o bracia na polskiej farmie, kurde, nie wiem. Szykujemy to, kurde, szykujemy, ale to... Kiedy to wyjdzie, to nie wiadomo, co Miecia?
No nie wiem, widzowie, kiedy, nie wiem, kiedy to wyjdzie.
Ty, Miecia, to w koło dawać?
Ta, w koło, w koło.
Kosić? Czekaj, jak to się włącza? Bo ja tym wiechami.
Dobra, to ja już wyjeżdżam generalnie, nie?
Czy to? To coś tu nie kosi. Nie kosi, dobra. Ty, słuchaj, trochę tutaj drzewa muszę trochę zostawić tej trawy tutaj z boku.
Dobra, ja już wracam, nie?
No dobra.
Kurwa, chłopie, jak to goni. Ten orkan.
Goni?
Ile to w ogóle metrów ma? Z 2?
Chyba 2 albo 3.
3, 4, no coś takiego może mierzyć tak na oko. Ale powiem ci, pogoda dzisiaj dopisuje, grzeje, bo to wtedy ta orka to...
O kurde, go tak strzeliło! Ło kurde, gdzie ja wjechałem?
Ty, co się tam stało, bo coś krzyki widziałem jakieś.
Ty, gdzie ja jestem w ogóle?
Coś strzeliło chyba.
Chłopie, bez kitu, jak mi głowa boli, kurde. Ty, czy ja mam tak boty pokrzywiony?
Co się stało? Ty, stary, czy coś ty wpadł, kurwa, w
A gdzie ja jestem?
płotek wpadłeś?
Ty!
Rów?
Ty, co to za jakiś pręt wystaje?
Ty.
Jakiś gwóźdź?
Ja pierdzielę, to chyba ten gwóźdź jakiś ci w ten weszedł, w oponę.
A kto to podłożył? Ty, ja wiem, co tak strzeliło, wiesz co strzeliło? Bo ja wjechałem w jakiegoś gwoździa, no i to opona strzeliła chyba nam, dętka.
No. A słuchaj, a to kierowcą był.
No ale chłopie, ja tego nie wiedziałem, ktoś to podłożył, musiał być to specjalnie było porobione. Teraz dawaj, 30 wymienimy na wyżej, wyciągniemy ją, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde. No gorzej, ten błotnik pokrzywiony jest, chłopie, patrz teraz. Zapali to?
Tak?
Aj.
Słuchaj, jak ty teraz wyjedziesz na kapciu?
Czekaj, spróbuję.
To co ty, to by jechał, jechał, to wiesz, ten 30 będzie do walenia pójdzie.
O kurde, czekaj, na nasze łąkę tutaj zajadę, nie?
Szkoda. Gdzie zajedziesz tutaj?
Zobaczcie, ja ocenię ten stan tego kapcia, jak to wygląda w ogóle.
Zaraz zobaczymy, bo to tak w rowie to było ciężko zobaczyć, jaki stan był.
Ło kurde, na kapciu stoi bez kitu.
Ty, co tak siadło fest?
Yeah, a widzicie, widzowie? Ktoś tu jednak nam podłożył jakiegoś gwoździa, jak widzicie sami, nie? Jakiś tutaj pręt taki, nie wiem, żelazny, to to jest w ogóle.
Słuchaj, może za grom jakiś gościu jechał i kazał tutaj może jakieś gwoździe wysypać i żebyś sobie przyczepy nie wziął.
Albo po prostu, wiesz, w sklepie do Agromy, wiesz, po prostu wieźli jakieś dostawy gwoździ, nie?
No.
I jedna mogła gdzieś tutaj upaść właśnie na drogę, no nie?
Też tak mogło być i tak ci od razu rzuciło?
No i co teraz, widzowie? Generalnie opona do wymiany idzie.
No, pasowałoby wymienić, bo to jak będziemy jeździć? Dobra 30.
Kurde, ale że od człowieka aż tak na kapciu stoi prawie aż do felg do ziemi. Kurde, jak powietrze zeszło, no to tak, ja troszkę leżałem w tym rowie na człowieku.
Słuchaj, ja se orkowałem, a to po chwili coś strzeliło, jakaś opona czy coś.
No właśnie mówię, że strzeliło. Człowieku, ja aż normalnie do rowu wpadłem, chłopie, ja przytomność straciłem, nie widzisz co ja że lewo co żyję.
To słuchaj, to do szpitala trzeba chyba jechać z tobą.
Nie no, człowieku mi spokojnie, człowieku, 30 trzeba ratować. Trzeba wyciągnąć jakiegoś tego pręta, tego gwoździa grubego, nie wiem, jakoś tu trzeba no, gospodarstwo dojechać.
Kominerki. Kominerki, ale to chyba przybita na pewno jest na wylot.
Ty, słuchaj, najwyżej jak nie da rady, no to wiesz, my zakończymy odcinek. Nakręcimy może drugi odcinek, widzowie, jak wymieniamy tutaj oponę na polu, nie? Wiecie, jakiś lewarek podnosimy, cyk, elegancko, nie? To pomyślimy, nie? I tu generalnie po tej stronie tu, jak widzicie, uszkodził się błotnik cały, nie? Po wykrzywiu, a to da się tutaj nasz tego, nie? Nasprostować tego, nie?
No to się da wyklepać, to.
Dobra. Dobrze, że bynajmniej, wiesz, rura jest cała.
I silnik, i maska, w szczególności, bo taka ładna maska by się uszkodziła, to wiecie, nie?
No to na pewno.
Dobra, widzowie. Niestety, dzisiaj jakiś tam mini wypadek był. Ktoś po prostu, wiecie, podłożył albo po prostu jakoś wypadł, może z ciągnika, bo jechał na gospodarstwo, wracał, opuścił gdzieś tam, wiecie, gwóźdź na drodze, no nic się nie stało, nie? My na wyżej wymienimy, szkoda tylko tego błotnika i te nowe opony, nie? Bo to wiecie, nowe opony, teraz trzeba będzie jakieś inne opony założyć i też jakieś wydatki, nie? A mi się nic nie stało, ja tam, wiecie, z liści się troszkę wytrzepię, o i po robocie, nie? No. Także widzowie, jeśli wam się oczywiście odcinek podobał, pamiętajcie o łapeczce w górę pod tym odcinkiem. Dobijamy tutaj, no nie wiem, 500 łapek nam się uda, to będzie bardzo fajnie, powracamy do starych statystyków, czyli takich wysokich. Są subskrypcje na kanał, pamiętajcie, żeby subskrybować, bo lecimy po 11.
I hashtag.
No i hashtag tutaj może być hashtag opona, o, hashtag opona, a ja oczywiście przypnę serduszko, dzisiaj ze mną był tutaj Pipciu.
I hashtag. No, cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach.
No, ja to był kierowca, więc wiecie, wina kierowcy, nie, także trzymajcie się widzowie, do kolejnego odcinka, mordeczki, cześć.